Ośrodek Rehabilitacyjno-Wychowawczy T P D działa od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Jest wpisany do rejestru zakładów opieki zdrowotnej i Narodowy Fundusz finansuje prowadzoną tam rehabilitację dzieci z mózgowym porażeniem. Celem ośrodka jest tworzenie warunków wczesnej rehabilitacji i stymulacji rozwoju psychoruchowego dzieci poprzez rehabilitację narządu ruchu oraz systematyczną naukę samoobsługi. Czas terapii uzależniony jest od wieku, możliwości, stanu zdrowia dziecka, współpracy ze środowiskiem domowym, przedszkolnym i szkolnym, a prowadzenie wczesnej, dokładnej diagnozy umożliwia leczenie w obrębie zaburzonych funkcji. Terapią wspomagającą efekty rehabilitacyjne w ośrodku jest fizykoterapia. Wszystkie zabiegi mają na celu stymulację prawidłowego rozwoju psychoruchowego dzieci, normalizację napięcia mięśniowego oraz wygaszanie nieprawidłowych wzorców ruchowych. Zadaniem rehabilitanta jest również prowadzenie instruktażu ćwiczeń ruchowych celem wykonywania ich w domu oraz wyjaśnienie różnic między prawidłowym a nieprawidłowym rozwojem ruchowym. Rehabilitant również zaznajamia rodziców z najnowszymi osiągnięciami techniki wykorzystywanej w rehabilitacji ruchowej oraz przekazuje informacje dotyczące zaopatrzenia ortopedycznego. Zakres udzielanych świadczeń możliwy jest dzięki profesjonalnej kadrze oraz specjalistycznemu sprzętowi, w który bogaty jest nasz ośrodek i dzięki któremu można zaspokoić w pełni potrzeby dzieci niepełnosprawnych w zakresie rehabilitacji leczniczej i społecznej. Łącznie w tej placówce pomocą obejmujemy około dwudziestu dwóch osób miesięcznie.